12 marca 1943 roku oddział lokalnej partyzantki działający na terenie Kielecczyzny i Podkarpacia, Jędrusie, wsparty przez żołnierzy AK, dokonał udanego przejęcia i opanowania więzienia niemieckiego w Opatowie. Oddział Jędrusiów wtedy liczył zaledwie 8 osób, ale został poproszony o pomoc ze względu na ich ogromne doświadczenie bojowe i dobre uzbrojenie. Mieli oni stanowić grupę szturmową w momencie ataku. Oddział AK natomiast odpowiadał za zabezpieczenie akcji i ubezpieczenie uwolnionych więźniów, ponieważ garnizon niemiecki w Opatowie liczył łącznie 380 żołnierzy. Bezpośrednim powodem akcji była fala aresztowań wśród członków podziemia, jaką przeprowadzili Niemcy między 11 a 12 marca. Więźniów miano przenieść do Ostrowca Świętokrzyskiego, gdzie szanse odbicia były już mniejsze. O godzinie 23 12 marca przerwano łączność w Opatowie, a godzinę później przystąpiono do szturmu na więzienie. Po drugiej próbie udało się wysadzić bramę. Strażnicy poddali się bez walki. Cała akcja trwała 10 minut i udało się uwolnić 80 więźniów. Przy okazji wykonano wyrok śmierci wydany przez komendanta AK na Volksdeutschu Winnickim. Po stronie polskiej nie było strat.